Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną jest dzisiaj to i to. Czyli głośniki, dwa głośniki Sonosa. Zacznijmy sobie od, nie chciałem, przez chwilę chciałem powiedzieć taniego, ale powiem tańszego i to jest Sonos Roam, Sonos Roam dwa. I to jest mały głośnik i powiem uczciwie, że dostałem te dwa głośniki jednocześnie od Sonosa i dostałem też tego i tak mówię, ojeju, jaki pyrdek. Bo dostałem też tego, który jest no kawał luja. Dostałem też Soniacze U L T trzy i U L T pięć. Więc ten głośnik to jest taki malutki pyrdek przy tej całej bandzie, więc mówię, ech no, słodziak. Ale ten słodziak ma moc. Yy, kurczę, nie miałem doświadczenia więcej wcześniej z Sonosem specjalnie. Słyszałem o Sonosie, wiem, że to jest taka marka już trochę bardziej premium. To, to nie są tanie sprzęty, to nie są sprzęty, które są, wiecie, w markecie na niskich półkach, tylko to są sprzęty już, które są troszkę bardziej audiofilskie. I ten, o nim patrząc po jego e, rozmiarze, myślałem, że nie sprawdzałem cen wcześniej, to też jest bardzo istotne i zaraz sobie o tym porozmawiamy dlaczego. Yy, myślałem, że to wiecie, jest mały pyrdek taki, więc e, nie oczekiwałem od niego zbyt wiele i gdy go puściłem sobie cicho, to było tak, że no kurczę, fajne, fajnie, gra całkiem czysto, no tam szału nie robi, nie? Ale potem sobie posprawdzałem dziesięć godzin pracy na akumulatorze, I P sześćdziesiąt siedem, AirPlaya dwa. Można sobie tutaj przyciskami sterować, które są tutaj. No i jakby mały, fajny głośniczek, taki akurat do kieszeni, żeby go sobie schować. Jest w różnych kolorach, ja mam czarny, ale jest też czerwony, biały, zielony i niebieski, więc mówię spoko. I potem sobie go podgłośniłem i mówię, kurde, to jest zaskakująco dobry głośnik i on kosztuje dużo. Sprawdziłem sobie cenę jego przed, przed testem, chwilę przed testem, specjalnie testowałem bez tego. On kosztuje osiemset czterdzieści dziewięć złotych i to od razu mówię, to jest cena, która większość z Was powstrzyma przed zakupem takiego głośnika. Bo gdy chce się wydać osiem stów na głośnik przenośny, no to się patrzy jednak na rozmiar, że większy, no to fizyki nie oszukamy, tam się zmieści więcej głośników, zmieszczą się większe te membrany, zmieści się e, po prostu coś więcej, więc te głośniki powinny być lepsze. Ale Jezus zaskoczył mnie bardzo. Jest bardzo głośny, jest bardzo mm, dobrze grający, bardzo czysto grający i sądzę, że jak szuka ktoś małego głośnika i to jest główne wytyczne jego rozmiar, żeby był bardzo kompaktowy, bo nie wiem, ktoś dużo jeździ, chce sobie posłuchać, chce sobie posłuchać audio na przyzwoitym poziomie, żeby miało też jakieś miarę pierdzielnięcie powiedzmy, ale musi być małe. Obawiam się, że nie możecie nie znaleźć lepszego głośnika tak małego, bo wszystkie za te w podobnych pieniądzach osiem stów to są już takie dużo większe. Mm.
No jednak nie tak poręczny. A ten mimo tego, że jest bardzo poręczny, kurczę, jestem naprawdę zaskoczony. dziesięć godzin. Szału nie robi, ale no to jest jednak mały, mały głośniczek. E, szkoda, że nie ma jakiegoś e, mini jacka tutaj, by się przydał, ale tak naprawdę poza tym ciężko jest mi się do czegoś przyczepić. To jest bardzo mały głośniczek oprócz tej ceny, bo cena jest moim zdaniem kosmiczna na ten sprzęt, no ale tu płacimy trochę za sprzęt, który jest trochę audiofilski już. Nie wiem, czy tak można nazwać, ale który to jest sprzęt, który już ma tą jakość audio stawiać na dużo wyższym poziomie. Ale to jest nic, to jest po prostu malutki pyrdek przy tym. O Jezu, to jest kawał już głośnika, to jest kawał głośnika już i to porządny kawał głośnika, e, który już swoje, swoje waży. Jak tamten waży czterysta gramów, to ten waży trzy kilo. Więc to już jest kawał głośnika, nie da się, nie da się ukryć. I ten głośnik nawet ma tutaj taką, taki uchwyt, jak widzicie. Więc spoko. Tu można włączyć sobie głośnik, parowanie Bluetooth, mikrofon. Tu są przyciski też u góry, jeśli chodzi o dalej, głośnej, ciszej. To też jest bardzo fajnie tutaj rozwiązane. Do tego głośnika, zaraz przejdziemy sobie do reszty, dostajemy też coś takiego. I musiałem najpierw to podłączyć, bo bez tego mi się nie chciało sparować. To jest ładowarka. Dzień dobry, testuję zawodowo audio. Jest. To jest y, ładowarka. Tutaj widzicie, że są piny i dzięki temu ten głośnik może być na stałe podłączony. Powiem tak, to muszę przyznać. Jak się kupuje coś drogiego, to przynajmniej liczy się, że oprócz samego sprzętu, który będzie, wiecie, na odpowiednim poziomie, że to nie będzie tak, że będzie sprzęt wypasiony, a potem dostaniemy jakieś gówno dodatki, za przeproszeniem, gówno dodatki, które będą, yy, wiecie, sprzęt za dwa tysiące, zaraz przejdziemy, ładowareczka, yy, panie AliExpress trzy pięćdziesiąt. Nie, tu ładowarka jest bardzo ładna, nawet w kolorze tego głośnika, to jest pierdółka, ale zakładam, że jak ktoś wydaje dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć złotych, bo tyle ten głośnik obecnie stoi, to to nie, nie kupuje ktoś, kto chce sobie byle co kupić, tylko chce mieć jakby sprzęt, który będzie beautiful. A to się liczy z tym, że jak on będzie na stałe podłączony w domu, to będzie też miał coś takiego, czyli nawet ładowarkę, nawet kabelek będzie w kolorze tym samym. Więc jest coś takiego, stawiamy sobie głośnik na tym, może my tego nie zobaczycie. Podniosę Wam. Stawiacie sobie głośnik na tym i to sobie stoi stabilnie i jest głośnikiem wtedy stacjonarnym. Jeżeli go potrzebujecie, ściągacie dwadzieścia cztery godziny ciągłej pracy, oferuje. I P sześćdziesiąt siedem nie ma, jest I P pięćdziesiąt sześć, więc to już jest nie aż tak odporny na wodę, o czym musicie pamiętać, ale jakieś tam zachlapania powinien sobie spokojnie i tak poradzić. I przechodząc dalej, Jezus Maria. Miałem, y, miałem teraz Soniacze U L T pięć, który jest podobny, ro-, podobnych rozmiarów. Mogę Wam go pokazać.
Nawet jest, dobra, nawet jest trochę większy, chociaż ten jest cięższy chyba. I tak wiecie, pobawiłem się trochę tym, trochę tym, mówię, potestuję. Nie patrzyłem sobie nadal na ceny, bo cena jest kosmiczna, jest dwukrotna przebitka. I muszę przyznać, że tą dwukrotną przebitkę czuć. Tu nie chodzi nawet o te dodatki, coś. Czuć. Ten głośnik jest bardzo głośny, bardzo czysty, z bardzo fajnym basem. No kurczę, jeśli chodzi o jakość audio, ja jako osoba, która się nie zna, od razu mówię, ja nie jestem audiofilem, nawet bym powiedział, że trochę mi słoń na ucho nadepnął. Ja jestem ukontentowany w całości, bo jakość audio spełnia moje, e, spełnia moje wymagania na sto procent. Testerowanie jest też bardzo wygodne, głośniej, ciszej, bardzo responsywne, więc e, e, super. Poza tym jest to głośnik, który jest głośnikiem przenośnym i stacjonarnym, jak powiedziałem. Ale do przenośnego, no to to jest kawał, to jest ciężkie bydle. Tutaj jest jakby kawał sprzętu i to jest ciężkie bydle, więc go do, pod ręką bym go sobie tak nie nosił. Raczej gdzieś tam zaniósł i postawił. No właśnie, zastanawiam się, co może być nie tak. Nie ma audio, audio jacka, mini jacka. Nie ma mini jacka, więc to jest jakiś tam mały minusik, bo to jest małe, małe głupie złącze, które jest fajne. Szczególnie jakby ktoś chciał, wiecie, po, po audio sobie, co, po, po mini jacku sobie coś tam puszczać. Kurczę. Wydaje mi się, że największym to jest właśnie problem, znaczy nie mówię, że to jest problem, bo Sonos jak się trzyma, no to się trzyma, ale to jest właśnie coś, co mi przeszkadza, czyli ta cena, bo ta cena jest kosmiczna. Można podłączyć sobie dwa głośniki. Aplika- aplikacja jest, aplikacja mnie denerwuje, bo najpierw musiałem zainstalować dwie aplikacje, potem zainstalowałem jedną i jedna mi mówi, no dobra, to używaj tej drugiej. A wy, to po cholerę miałem ją instalować. Po co? I plus musiałem dłuższą chwilę spędzić, żeby znaleźć ustawienia tego głośnika. To swoją drogą. Ale powiedzmy, że to ja jestem głupi, a nie, że to Sonos zrobił taką aplikację. Bo na początku macie radia, wszystkie jakieś tam two, twoje muzyki, a ja mówię, a ja chcę głośnika ustawienia, jakieś equalizery, szmery, bajery, głosowe, tam możecie go obsługiwać głosowo. To musiałem chwilę się przekopać i jakby mówię, to może moje nieogarnięcie, ja nie mówię, że nie, ale chwilę mi to zajęło. Ale do tego można wszystkiego się przyzwyczaić, ta aplikacja też jest do ogarnięcia. Tylko ta cena. Ta cena jest kosmiczna, szczególnie jakbym chciał sobie dwa sparować, bo jest taka opcja. Postawić sobie w domu, zakładam, że miałbym, nie chcę mówić brzydkiego słowa, więc powiem, wyczesane w kosmos audio, które by ukontentowało mnie, moich yy, współimprezowiczów, jakbym robił imprezę, domowników, mógłbym sobie puścić cichutką muzyczkę, która by świetnie się niosła, a mógłbym zrobić sobie po prostu imprezę, dać dwa głośniki, albo nawet jeden by wystarczył na fulla.
Ty, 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 ty. Zgadnijcie, co to była za nuta po tych trzech nutkach, bo przed chwilą właśnie ją, jej słuchałem. I byłbym super turbo szczęśliwy, szczególnie, że to się łączy bardzo przyjemnie. Nawet bez tej aplikacji można. I jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym, jak, dobrą jakością audio. Kurczę, no. Nie chcę rozwijać tego filmu, yy, rozwijać się w tym filmie. To jest super głośnik. To jest cholernie drogi głośnik, bo dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć złotych to jest coś, co przekracza moje możliwości finansowe do wydania na głośnik, ale jeżeli ktoś ma takie pieniądze, to jestem przekonany, że będzie zadowolony z tego głośnika. Szczególnie, że on też jest w kilku wersjach kolorystycznych. Jeżeli go kupicie, a jak kupicie dwa i sobie sparujecie, to w ogóle będzie cud, miód, orzeszki. Ja lubię Sony i od razu jeszcze na sam koniec. Ja lubię Sony i Sony moim zdaniem ma bardzo świetny stosunek ceny do jakości. Nadal się z tym, yy, yy, nadal się z tym zgadzam, nadal będę się tego trzymał, ale jeżeli ktoś powie, ja chcę więcej jakości, to powiem, to weź sobie takiego Sonosa. Cenowo kosmos, dla mnie kosmos po prostu, ale jakościowo to jest sztos. Tyle. Więc jak, jak was stać, to se kupta. A jak was nie stać, to se nie kupta. A ten luj też jest pozytywnie skończył. Może go nie odeślę zaraz tam. Co? To powiem, zapomniałem. Nie, żartuję. Żartuję oczywiście. Ale zaskoczył mnie, że taki mały pierdek, bo to jest taki mały pierdek, no popatrzcie sobie, w porównaniu do telefonu, no to to jest mały pierdek, a daje naprawdę bardzo mocno radę. To tyle. Jakość, jakość, jakość. I cholernie wysoka cena. Pozdro!